Totalny czuję luz. Włączam silnik, daję kopa, za mną tylko kurz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już 40 lat. Stary mój też ją dosiadał, to samo czuł mój starszy brat. Harley mój, to jest to, kocham go. Harley mój, to jest to, kocham go. On zmienił moje życie, odkąd poskładałem go. On wyleczył mnie z kompleksu, dał mi swoją moc. Nigdy mnie nie zdradził, nie zranił ani raz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już ze 40 lat. Harley mój, to jest to, kocham go. Harley mój, to jest to, kocham go.
Ty, a ty masz za dużo tych kapci?